Dzień dobry Państwu. Choć z panem Adrianem Zandbergiem nie mam wiele wspólnych poglądów, to zachęcam Was do obejrzenia jego sejmowego wystąpienia. Skrytykował on i niemiłosiernie wyśmiał Tuska i to, w jaki sposób rząd przygotował obchody tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Koniecznie zobaczcie wystąpienie do końca.
Wysoka Izbo, przyjęliśmy dzisiaj przez aklamację uchwałę w sprawie tysiąclecia Korony Polskiej. Słusznie. Ja mam pytanie do rządu, jak planujemy tę rocznicę uczcić. I od razu zastrzegam, nie chodzi mi tutaj o piknik organizowany przez kolegę pana premiera za pieniądze Orlenu i Totalizatora Sportowego. Tylko chodzi mi o coś trwałego, o coś, z czego mogłyby korzystać kolejne pokolenia Polek i Polaków. Finowie niedawno przy okazji podobnej rocznicy zbudowali najlepszą bibliotekę na świecie. A co robimy my? Zdaje się, że niewiele, a to byłaby naprawdę świetna okazja, żeby uruchomić budowę setek tysięcy mieszkań społecznych, mieszkań na wynajem i skończyć w Polsce raz na zawsze z problemem mieszkaniowym. To byłby dobry dzień, żeby otworzyć polskie fabryki innowacyjnych leków. To byłby świetny dzień, żeby uruchomić nową elektrownię. Tak, poważne państwa czczą takie rocznice. Nawet, nawet ten biedny P R L potrafił zbudować tysiąc szkół na tysiąclecie. A, a co wy zrobicie? Bo na razie wychodzi na to, że stworzycie kolejny tysiąc synekur w spółkach Skarbu Państwa, a pan minister Kropiwnicki przejedzie w czynie społecznym tysiąc kilometrów na kilometrówce.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.